Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Kochani, przychodzę dzisiaj do Was z takim zagadnieniem niemalże filozoficznym o podobieństwach między perfumami. Dużo się o tym mówi, temat, czy coś jest podobne, czy jest niepodobne, rozpala emocje na forach. No może i ja dzisiaj podkręcę trochę te emocje. Podkręcam dwiema próbkami. Jedną mam, testuję już ją od dłuższego czasu. Drugą testowałam gdzieś w czasie wakacji, no i gdzieś mi zginęła. Tak, takim zaangażowaniem testowałam Coromandela, który dostałam od widza, i Le Lion, który przy okazji zakupów też do mnie trafił. I pierwsza rzecz, która mnie uderzyła, to jest to podobieństwo do najsłynniejszego Orientu Guerlaina. Czy Chanel pozazdrościło Guerlainowi i chciało zbudować perfumy właśnie w taki sposób? Nie wiem, po prostu nie wiem. Wiem, że kiedy Guerlain robił Liu, to spoglądał w stronę piątki, jej gigantycznego sukcesu. Kiedy Hermès robił róż, zaglądał w stronę Naemy Guerlaina. No, takich przykładów jest dużo. Trudno mówić, że to jest jakieś takie tak do końca naśladownictwo, bo jeżeli jakiś akord zapachowy staje się popularny, to wtedy, no cóż, każdy, kto sprzedaje perfumy, też chce swoją ofertę wzbogacić o ten akord. W mojej opinii Chanel ma piękną ofertę perfumową, ale takiego solidnego orientu nie posiada. Posiada Coco z lat 80., ale to Coco jest, powiedziałabym, bliżej usytuowane opium, a opium nie jest takim ładnym, ambrowym orientem, tylko ma w sobie jakiś taki, powiedziałabym, pazur, coś drapieżnego, może nawet nieco perwersyjnego. O ile Shalimar będzie takim orientem łagodnym, bliżej mu do cukierni, to właśnie opium będzie takie właśnie. Bliżej mu do właśnie tych wszystkich nut tego typu drapieżnych. Dlatego ucieszyłam się, kiedy zobaczyłam, że ten akord znany z Shalimara gdzieś tam się znajduje. Teraz oczywiście do Was pytanie, co Wy sądzicie? Czy to podobieństwo też rzuciło się Wam w nos? Bo widzę, że Le Lion według tych, którzy na Fragrantice głosują, jest wskazywany jako bardzo podobny do Shalimara, o tyle Coromandel już nie, a ja w nucie głowy wyczuwam ciągle, także w Coromandelu, tą obecność tego ducha marki Guerlain. Oczywiście kwestie orientalne, bo jeszcze kwiatowe perfumy, one wybrzmiewają inaczej, guerlainowskie.
Potem oczywiście to się zmienia. Można powiedzieć, że tutaj wyczuwam ten akord guerlainowski, orientalny, orient guerlainowski, ale on jest później no, dość mocno uwspółcześniony, bo jeśli chodzi o nuty, to już Wam powiem, Coromandel zaczyna się cytrusami. Shalimar tak samo. Perfumiarze, którzy są aktywni w internecie, na przykład piszą bloga, mówią, że Shalimar zbudował bardzo ładny, mocny akord naturalnej, pięknej bergamotki i waniliny. I tutaj mamy z kolei cytrusy, gorzką pomarańczy neroli, paczula, korzeń irysa, róża jaśmin, to nucie serca i nuta bazy biała czekolada, benzoes, kadzidło. Kto wąchał Shalimara, to wie, że to kadzidło jest tam mocno wyczuwalne. Nuty drzewne, więc jest bardziej wytrawny. Te perfumy zrobił Jacques Polge. One się po prostu tylko w nucie głowy właśnie chyba za sprawą tych cytrusów gdzieś tam zbiegają, a potem już idzie własną drogą. Także kto lubi Shalimara i na przykład szuka czegoś nowego, być może to byłaby ładna wersja flankera Shalimara na przykład. Bo jakoś soufflé, które wiem, że się podoba i ludzie lubią bardzo dobrze, natomiast jest dla mnie dość odległym od oryginału flankerem. Także może Jacques Polge chciał pokazać, że można zrobić współczesną wersję Shalimara, bo jednak w Shalimarze jest ta wersja, jest ten refleks jest retro, on przeszkadza ludziom. Natomiast Le Lion, któremu jest jeszcze bliżej, to jest z kolei Coromandel, to jest rok 2016, Le Lion to jest premiera z ubiegłego roku i tu już wprost się mówi. Nuta głowy, bergamota, cytryna, nuta serca labdanum i ambra i nuta bazy paczula, wanilia z Madagaskaru, wanilię z Madagaskaru też używa Guerlain i drzewo sandałowe. Tylko z kolei lwa zrobił syn Oliviera Polge'a, Jacques Polge, który wniósł do marki swoją wrażliwość, pewną odwagę, ponieważ Jacques Polge robił te perfumy tak troszeczkę w sposób łagodniejszy, delikatniejszy. Z kolei Olivier Polge wydaje się takim bardziej odważnym kreatorem, który szuka czegoś jak na pewne ramy, które wyznacza marka. Bo tam oczywiście to już teraz tak działa, bo jeśli marka jest młoda, zaczyna, ma więcej wolności. A jeśli marka już ma swoich klientów, ma jakiś taki obraz w oczach klientów swoich wypracowany, no to musi się ostrożnie poruszać. W tym całym świecie zapachowym musi tak po prostu troszkę tak żonglować, balansować między przyzwyczajeniami, wyobrażeniami, żeby nie zszokować klientów za bardzo. I myślę, że Coromandel nie szokuje i w ogóle ta linia butikowa, której tak się troszeczkę obawiałam, właśnie tu tak z tych, które znałam, które mam możliwość testować w ostatnim czasie, a kilka tych próbeczek w mojej ręce trafiło, to muszę powiedzieć, że ta linia jest taka wyważona, jest linią przyjazną. Tam nie ma eksperymentu, bo to się właśnie często zdarzało w tych liniach butikowych, że tam kreatorzy czy marka próbowała jakby pokazać coś więcej, zamanifestować. No tutaj nie. Może właśnie poeksperymentować. Także w mojej opinii obydwa zapachy jakoś tego ducha guerlainowskiego wychwytują. Nie uważam, że to jest wada. Po prostu Shalimar to już jest brand po prostu silny i nie dziwię się, że każdy, kto robi perfumy, chce mieć solidny orient, taki właśnie ambrowy. Nie jak Coco, trochę irytujący, tylko właśnie taki, mówię o tej wersji z lat 80., tylko coś takiego bardziej łagodnego. I może na koniec opowiem o takim swoim doświadczeniu, jeśli chodzi o podobieństwa i różnice, które mnie nauczyło pokory. Kiedy do perfumerii weszła Miss Dior Chérie, to był początek tego wieku, to bardzo wiele osób krzyczało, że to jest tak podobne do Coco Mademoiselle, że niegodne uwagi. I też miałam takie wrażenie, bardzo długo te perfumy testowałam i ciągle miałam wrażenie, że to są klimaty rodem z Coco Mademoiselle. I pewnie tak było, ale dzisiaj zwróćcie uwagę, każdy, kto szuka Miss Dior Chérie, nie powie, że Coco Mademoiselle jest idealnym następcą. Nie, to jednak były inne perfumy, one może miały nutę głowy podobną do tego bardzo, bardzo nowatorskiego, jak na tamte czasy akordu, czyli Coco Mademoiselle, ale jednak potem wybrzmiewały zupełnie inaczej. Dzisiaj myślę, że każdy, kto by powiedział, że te perfumy są podobne, no mógłby się narazić na ostrą falę krytyki, ale naprawdę bardzo długo wtedy testowałam te perfumy, żeby wskazać różnicę. Podobieństwo, czy to za sprawą flakonu, czy ogólnego przekazu, wydawało się przeogromne. Potrzeba czasu, żeby perfumy dobrze zdiagnozować. To jest proces, który trwa i to nie jest tak, że siądziemy, powąchamy i już wszystko o nich wiemy. Tak naprawdę, żeby perfumy dobrze poznać, trzeba je diagnozować o różnych porach roku, w różnych warunkach. To po prostu trwa, to jest proces. Bo pierwsze wrażenie może być mylące i tu pewnie jest też troszeczkę mylące, po prostu jest to orient słodki, ambrowy, z nutą głowy bergamotową, ale potem zaczyna się inna opowieść. Nie doszłam jeszcze do tego etapu, jak to będzie dalej, bo właśnie w tym przypadku testowanie próbkowe to trochę za mało. Myślę, że mimo wszystko wystarczające do tego, żeby mieć jakieś wyobrażenie zapachu. Nie wiem, czy mieliście takie przygody, że perfumy na początku wydawały się Wam podobne do jakichś, potem zmieniliście zdanie. Kiedy Waszym zdaniem jest, możemy mówić o podobieństwie, a kiedy nie? Jestem ciekawa Waszych opinii. Dziękuję za uwagę, wszystkiego pachnącego, pa pa!